Czytamy książki, lubimy czytać książki i one są nam do życia bardzo potrzebne. Zaprosiliśmy dzisiaj tutaj na mostek przy ulicy Sienkiewicza, koło ławeczki Karskiego, to taka już umowna nazwa, ludzi znanych w regionie, ludzi, którzy czytają książki i bardzo lubią to robić. Pierwszym gościem jest pan Robert Kotowski, dyrektor Muzeum Narodowego w Kielcach. Witam pana, panie dyrektorze.
Witam bardzo serdecznie, dzień dobry.
Witamy pana dyrektora z książką, ulubioną książką. Pan dzisiaj do nas
Świecąca tarcza zegarka błyszczała w ciemnościach jak miniaturowe ukryte słońce. Była 5 rano. Joanna miała przyjść o 3:00, może jeszcze przyjdzie, ale możliwe też, że była zbyt zmęczona i poszła prosto do swego hotelu. Rawik wyciągnął się, żeby znów usnąć, ale nie mógł. Długo leżał, przyglądając się sufitowi, po którym w regularnych odstępach przebiegały czerwone błyski świetlnej reklamy z dachu sąsiedniego domu. Czuł w sobie pustkę i nie wiedział dlaczego. Wydawało mu się, że całe ciepło ucieka mu z ciała przez skórę i że krew pragnie zatrzymać się na czymś, czego nie ma. I spływa, spływa w łagodną nicość. Skrzyżował ręce pod głową i leżał bez ruchu. Teraz wiedział, że czeka. Wiedział więcej. To nie tylko jego świadomość czekała na Joannę Mado. Czekały na nią jego dłonie, jego krew i jakaś dziwna, nieznana czułość.
Książki, a już za chwilę, szanowni państwo, kolejny.
No bo tacy są Polacy. Te są niepodpisane jeszcze. Podpisane.